Siema jesieniary. Mnie się tutaj nie spodziewaliście, a jednak. E, witam Was po dłuższej przerwie. Spojrzałam sobie tutaj na, em, czy mi się wszystko nagrywa. Ale to jest nieważne. Dzisiaj z wideo, ponieważ zrobiłam ten makijaż na TikToka, to Wam wrzucę e, linka, jak już będzie gotowy film. Em, ale witam się z Wami tak dosyć e, nietypowo, bo dzisiaj stwierdziłam, że zrobię specjalny podcast y, o rankingu pór roku. Będzie to mega kontrowersyjny temat y, na podcast, tak mi się przynajmniej wydaje, bo em, wiem, że wiele z Was, myślę, że jak wszyscy ludzie mają różne upodobania, e, ale specjalnie robię to w moją najmniej ulubioną porę roku, czyli jesień, która, tak jak widać za oknem, nie przyciąga. Ani trochę nie przyciąga. Em, co mam na myśli, to ten Hoa Hoa Season, jeżeli wiecie, wiecie, o czym mówię. Hoa Hoa to są słowa piosenki z filmu Twilight, czyli Zmierzch. E, I to są słowa piosenki, która się powtarza wielokrotnie, e, przynajmniej w tej pierwszej części e, całej sagi Zmierzch. Em, I teraz na TikToku jest to taki trochę trend, że używa się tego Hoa Hoa Season jako określenie no, tej jesiennej pory, czyli takiej pory ponurej, coś pomiędzy halloweenowej, herbatkowej, kocykowej, filmowej, Netflixowej i tak dalej. Oczywiście to wszystko można uskuteczniać cały rok, ale jesień najbardziej chyba temu sprzyja i, i deszcz za oknem, i ponura pogoda, i zachmurzenie, i, i wszystko, czego ja nie lubię. Ale mm, przywitałam się tak z Wami nie bez powodu. Dzisiaj tutaj obok mnie tli się, dosłownie tli się ym, taka świeczka z Woodwick o zapachu Rosewood. E, ja już mam drugą taką wielką, taki wielki słoik tego, tej świeczki, bo uważam, że jest, jest to najpiękniejszy zapach i nie jest to zapach jesienny. W sumie nie pasuje do żadnej z pór roku, e, ale odpalam ją tylko w tym okresie takim jesienno-zimowym, bo rzeczywiście w, w lato jest dosyć, e, dosyć mocna i ona charakteryzuje się w ogóle takim mocnym, męskim zapachem plus słodkością, co ja najbardziej lubię w zapachach. E, dlatego też Wam ją polecam na ten czas, jeżeli byście byli zainteresowani. Em, bo później będę też mówiła o dekoracjach jesiennych i w ogóle dekoracjach podczas pór roku, ale może wrócę sobie do tego Hoa Hoa Season.
Bo jest to rzeczywiście określenie, którego używam dosyć często ostatnio. I wydaje mi się, że jest jednocześnie i zabawne, i niezrozumiałe, i takie mocno Gen Z, a jednocześnie nie. Mam wrażenie, że za granicą, nie wiem, czy to jest jakby moje dobre myślenie, ale takie mam wrażenie, że za granicą ludzie jednak w bardzo różnym wieku korzystają z TikToka, a w Polsce nadal jest to taka aplikacja dla dzieci i ym, wiem, że nie w każdym kraju, ale cały czas, kiedy słyszę o TikToku, to, to są, to jest aplikacja dla dzieci poniżej, nie wiem, czternastego roku życia, czy, czy coś w tym stylu. I myślę, że na początku tak było, a teraz są, są tam tak różne, różnorodne treści. Rzeczywiście można znaleźć coś dla siebie i tak sobie ten algorytm, algorytm przystosować, żeby pokazywały Wam się filmy, które są dla Was interesujące. Ale to już pomijam, bo zawsze ten TikTok musi się u mnie znaleźć, ale to jest dla mnie trochę taka codzienność w mediach społecznościowych i to też jest takie dla mnie medium. No więc musiało się też znaleźć dzisiaj, zwłaszcza że Hoa Hoa powstało, myślę, że na TikToku i stamtąd pochodzi, więc tak, teraz jest Hoa Hoa season, myślę, że on potrwa do końca listopada, a później zacznie się sezon zimowy i zacznie się już tak ostro świąteczno-zimowy z pierwszego grudnia, przynajmniej u mnie tak jest. Ale jeszcze raz wróćmy do jesieni, bo w ostatnich latach jesieniara to było, nie wiem, czy to było słowo roku, ale może było to słowo roku któregoś. I to był taki dosyć duży trend. I w Polsce, i na świecie bycie jesieniarą i to wszystko, co lubimy robić po pracy, po szkole, w wolnym czasie, czyli oglądanie filmów pod kocem, z herbatką i takie po prostu odpoczywanie, które należy się każdemu człowiekowi, stało się byciem jesieniarą, czy chodzenie na kawę, czy ubieranie się w trencz, czy właśnie odpalanie świeczek. To wszystko stało się takim, takim byciem jesieniarą i takim trendem, i takim konceptem wielkim. I ja na początku byłam tym zdziwiona, że w ogóle coś takiego powstało. Przecież to jest normalne, to można robić cały rok. Można cały rok pić herbatki zimowe, nie ma w tym nic złego. Można pić herbatki z, nie wiem, z pomarańczą, z goździkami, z cynamonem, z czymkolwiek. Też cały rok można robić cynamonki cały rok. No ale powiedzmy, że tym najbardziej się charakteryzuje jesień i jesieniowa pora. Jesienna pora, może nie jesieniowa, ale jesienna.
I czy ja to lubię? Szczerze nie. W sensie podobają mi się, wiecie, spadające liście, kolory, ale nie powiedziałabym, że to jest dla mnie coś ulubionego. No ale dobrze. Niech tak będzie. Przeżyjemy te dwa miesiące i wejdziemy w taki mocno zimowo-jesienny, zimowo-świąteczny klimat, który rozpocznie się dla mnie z pierwszego grudnia przynajmniej. Nie wiem jak dla innych, ale myślę, że też po jedenastego listopada, czy już nawet po pierwszego listopada, ale myślę, że tak w połowie listopada już um, w dużych galeriach handlowych, w sklepach pojawiają się jesienne, nie, świąteczne, świąteczne dekoracje yy, i wtedy już czuć ten klimat. I najlepsze jest to, że jeżeli nie kupicie sobie dekoracji właśnie w listopadzie, świątecznych, w listopadzie czy na początku grudnia, to później coraz bliżej świąt już ich nie ma. I to jest, to jest szczerze okropne. Ja tego bardzo nie lubię, bo ja nie lubię kupować czegoś um, za szybko, a uważam, że listopad to, jest, to nie jest dobry czas na kupienie sobie Mikołaja. Znaczy dla mnie nie jest przyjemny, bo ja jeszcze jestem, wiecie, może w dniowym, tak jak tutaj widzicie, klimacie. I jeszcze nie chciałabym tego rozpoczynać, bo ten cały grudzień jest dla mnie mocno świąteczny i mocno zimowy, więc ja, będąc już po świętach, jak najszybciej chcę zdjąć te wszystkie dekoracje, które mam świąteczne i zacząć coś nowego, czyli um, końcówka grudnia to już jest czas, kiedy ja to wszystko już zdejmuję, tak maksymalnie do szóstego stycznia zdejmuję wszystkie dekoracje zimowe, świąteczne i rozpoczynam taki czas bez dekoracji, bo w tym czasie grudniowym mój pokój jest po prostu przewalony tym wszystkim i tych dekoracji jest po prostu mnóstwo w każdym kącie i przy łóżku, i na komodach, i, i na ścianach, i wszędzie po prostu są elementy świąteczne, które po prostu po pewnym czasie się zdecydowanie nudzą i chcemy czegoś innego, więc ten czas w styczniu to jest dobry czas na to, żeby um, po prostu to wszystko zmienić i rozpocząć nowy rok, nowy krok w przyszłość. Um, I to jest, to jest spoko. Więc um, tak jak wam powiedziałam, no, no, ta jesień dla mnie jest nie za bardzo ciekawa i, i trochę taka ponura i bez śniegu i taka wietrzna. Um, no i tak no nie jest dla mnie przyjemnie. Mimo że lubię siedzieć pod kocem, ale nie lubię marznąć na dworze i um, no myślę, że to jest taki naj, największy problem, bo, bo te płaszcze, to wszystko, to, to dla mnie to jest trochę za mało i ja już najchętniej bym się w październiku, um, tak jak teraz ubrała w kurtkę zimową, już chodziłabym tak do, do momentu, kiedy nie będzie, nie wiem, dwadzieścia stopni, um, bez wiatru.
Będzie przyjemna pogoda i będzie można normalnie zdjąć te wszystkie kurtki. Więc szkoda mi też tego, że nie mamy w Polsce już takich, takich mm, czasów przejściowych, że, że to jest taka delikatna jesień, że ta zima się zaczyna bardzo powoli. Nie ma takiego czasu przejściowego między porami roku. To oczywiście jest spowodowane, wiadomo, zmianami w klimacie, ale to jest takie, no takie mocne, że z jednego dnia mamy, wiecie, trzydzieści stopni, a drugiego dnia mamy, nie wiem, piętnaście stopni, a następnego dnia mamy już w nocy, nie wiem, dwa stopnie. I, i budzimy się rano, tak jak ja, i wychodzę i jest, nie wiem, właśnie dwa stopnie na, na, na dworze, czy na czy siedem stopni, tak? No i to jest już dla mnie, no, <laughs> bardzo duża zmiana i tego bardzo nie lubię. Ale przejdźmy sobie dalej do przyjemniejszych pór roku. No bo słuchajcie, zaczyna się wiosna. Wiosna kojarzy mi się głównie z świętami Wielkiej Nocy. I to jest też, myślę, że bardzo przyjemny czas, mimo że te święta nie są dla mnie tak wyjątkowe jak grudniowe, ale no też jakieś są, powiedzmy. Coś tam się dzieje, coś, coś się dzieje w naszym życiu i, i to jest okej. Jeżeli chodzi o dekoracje, powiedziałabym, że dekoracje, mm, już omijając te wszystkie kurczaczki, baranki yy, i, i tak dalej, to, to przede wszystkim to są dla mnie kwiaty ścięte, kwiaty cięte, czyli na przykład żonkile, tulipany, yy, no nie wiem, goździki, które są cały czas, cokolwiek, cokolwiek kwiatowego, bo wtedy po prostu zaczyna się, wiecie, maj, mamy konwalie, których nie można zerwać, um, ale są. Mamy konwalie, mamy naprawdę wiele kwiatów, um, które są po prostu przepiękne i są same w sobie e, dekoracją. Myślę, że lato to też jest również czas na kwiaty, tylko że inne. Wjeżdżają nam piwonie, e, eustomy, e, różyczki, piękne kwiaty, które no, dla mnie są dekoracją. Jeżeli chodzi o wiosnę, wiosna jest w sumie w Polsce bardzo różna i czasami długo jest jeszcze mega zimno, czego nie lubimy. A potem tak uderza nas to lato w kwietniu czy w maju, czy w czerwcu najczęściej. I już mamy takie pełnoprawne lato i w tym roku też tak było i to było naprawdę wspaniałe. A że ja mam urodziny w lato, to Dosyć długi czas mam kwiaty, bukiety kwiatów w pokoju i to jest dla mnie taka ogromna <laughs> dekoracja pokojowa i to jest coś przepięknego, więc uważam, że taki bukiecik kwiatów e, najzwyklejszych może być no super dekoracją i super e, dodatkiem do wnętrz e, i naprawdę nie potrzeba wiele. Ja, ja robię sama też bukiety z kwiatów takich e, sklepów najprostszych, typu Biedronka i tak dalej, i te kwiaty naprawdę wyglądają super. I te bukieciki naprawdę można zrobić bardzo ładne i, i dużo tańszym kosztem, ale to już na pewno sami wiecie i sami pewnie też to robicie. Um, więc dla mnie jakby lato to jest zawsze najlepszy czas w roku i najlepsza pora roku, bo najwięcej fajnych rzeczy się dzieje. Mimo już jakby pomijając moją rodzinę, to, to ten czas jakby no, zawsze jest pozytywny. Ja po prostu jak zaczyna się czerwiec, ja wracam do życia, <laughs> wracam do żywych i, i wtedy jakby wyglądam najlepiej, czuję się najlepiej. I tak wszystko jest takie dla mnie pozytywne i każdy dzień, mimo tych trzydziestu stopni i tych upałów, które czasami się zdarzają, to, to jest dla mnie nieważne. I to, że one mnie tam zniszczą po prostu któregoś dnia i, i będzie mi za gorąco, będzie mi nieprzyjemnie, to jest dla mnie nieważne. Ważne, że jest słońce, ważne, że mamy tą energię i po tych, nie wiem, kilku miesiącach życia po prostu w ciemności od rana do wieczora jesteśmy um, w słońcu w Polsce i to jest takie przyjemne e, i można wyjeżdżać i to jest ten czas, e, no nie dla każdego, ale gdzieś tam dla większości czas urlopowy, odpoczynku i ludzie są bardziej tacy, um, nie wiem, przyjemniejsi sami dla siebie i dla innych, mam wrażenie, bo po prostu są wypoczęci. Więc myślę, że możemy to podsumować. Słuchajcie, dla mnie numer jeden to jest oczywiście lato, tak jak wam powiedziałam. Numer dwa to wiosna. Numer trzy to zima. I numer cztery to jesieniara. Także życzę Wam miłego hoa hoa season, jakkolwiek to nazwiecie. Pozdrawiam wszystkie jesieniary i życzę im, Wam miłego sezonu jesiennego, odpoczynku pod kocykiem i świetnych seriali i filmów na Netflixie.